Widzowie, jest problem. Zostałem złapany przez policję i burmistrza i zobaczcie, co oni tu zrobili. To jest jakaś ogromna normalnie bariera i chcą mnie wy...
Tak, G-Playa już wzięliśmy i wyprowadzamy z miasta, tak, zgadza się.
Z miasta chcą mnie wyrzucić, czaicie? Z miasta chcą mnie wyrzucić. Co to w ogóle ma być, burmistrzu? Czemu burmistrz taki jest?
G-Playu, zapraszam cię. Słuchaj, zostałeś wyrzucony, twoja rodzina może zostać, ty jednak zostajesz wydalony z miasta. Proszę przejść tutaj przez...
No nie, no może się jakoś dogadamy, burmistrzu, proszę, burmistrza.
Nie ma takiej opcji, proszę już.
Ja tu nawet znalazłem jednego barier bloka, burmistrzu, no proszę.
Proszę tutaj wy, wylot z miasta robić. Yy, za te trolle, za to, co ogólnie, jaki jesteś dla mieszkańców, proszę wychodzić.
Ja nie mogę, no i co, zostaję wydalony i nie, nie wrócę tu już nigdy?
Yy, no nie wiem, może kiedyś cię uwolnię, ale na tą chwilę to radź sobie samemu. To papa GPlay.
Ej, ja nie mogę, widzowie, co to w ogóle ma być? Oni otoczyli całe miasto barier blokami, wygnali mnie z miasta, a to wszystko po to, żebym nie mógł się tam w ogóle dostać w żaden sposób. Ja nie mogę, tych barier bloków się nie da zdobyć, ale mam tu jednego. Może nam się przyda, widzowie, bo jak normalnie tam oni to ogarniali. Ej, Enderman, nie mam co prawda mieczyka, nie wiem, czy sobie zrobić drewniany. Ej, może nie będziemy patrzyli w jego oczy. A masz ty, Endermaniku, daj mi perełkę, bo muszę wrócić normalnie do, do swojego miasta. Proszę cię, dogadajmy się jakoś. O, czekajcie, wypadły. Ej, mam perłę, mam perłę, dobra. Lecimy, widzowie, i spróbujemy rzucić perłę mega, mega wysoko i tepniemy się, mam nadzieję. Dobra, leci perła. Ej, ja nie mogę, pół serduszka mi zostało.
G-Play.
Ej, G-Playka, tu jest normalnie jakiś mur, oni mnie tu zamknęli.
G-Play. Jak mi jest smutno, że cię tam zamknęli. Ja chcę cię, cię spotkać, chcę, żebyś był u nas z rodziną.
Będzie dobrze, G-Playka, ja coś wymyślę, słuchaj. Wymyślę, jak się przedostać przez te ich bariery, systemy niby nie do przejścia. Tam w sumie nawet bedrock jest, to nawet podkopu nie zrobię. G-Playka, nie martw się, wracaj do domu, ja idę coś wymyślić.
Mam nadzieję, że wrócisz szybko, GPlay, i sobie poradzisz tam.
No, smutno, widzicie, normalnie G-Playkę chce się płakać. Dzieci będą za mną tęsknić, a ja w ogóle nawet za bardzo nie wiem, czemu mnie wyrzucili z tego miasta. Będę musiał sobie po prostu teraz się zorganizować. Weźmiemy, zrobimy sobie jakieś podstawowe narzędzia i znajdziemy może, nie wiem, jakieś miejsce schronienia. Widzowie, zrobiłem sobie podstawowe narzędzia, ale jest już ciemno, a ja nie mam w ogóle gdzie się schronić. Ty, a może ja bym... Patrzcie, ja tutaj sobie tędy przejdę, może... Ej, oni jednak otoczyli to w koło... Wkoło całego miasta chyba, tutaj też się nie da przejść, widzicie normalnie tutaj ten wąwóz, to wszystko jest wypełnione barier blokami, tak żeby nikt nie dostał się z zewnątrz. Ej, o nie, tam jest Shin Sonic, dobra, chowamy się. Ej, tam jest jedzenie, ja jestem głodny w ogóle. Jestem głodny, musimy zdobyć te ziemniaki. Jakoś to wymyślimy, tylko żeby...
Ha, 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 gdzie ty jesteś, GPlay?
Shin Sonic. Ej, o nie, zostaw mnie, Shin Sonic, ja jestem głodny.
O, tu jesteś.
Daj spokój, ja w ogóle zostałem wygnany z miasta.
Zaraz cię zjem, wyszedłeś poza teren miasta, a poza terenem miasta jest niebezpiecznie, zaraz cię zjemy z zombiakiem.
O nie, zostaw mnie, Shin Sonic, proszę, zostaw. I dobra, tu jest jakaś baza. Szybko, on się tu może nie zmieści. On się tu nie zmieści, dobra, chowamy się tutaj. Widzowie, zastawmy to, zastawmy to. O nie, o nie, widzę tu jego ręce. Ej, co to w ogóle jest?
Ej, jak tu się przedostać? Jak tam się przedostać?
O nie, o nie, o nie, o nie. On chce tutaj wejść, Mam nadzieję, że sobie nie uda się, widzowie.
Zombiaku, weź tam się przedostań, ja nie mogę tam wejść, jestem za wysoki.
Tu jeszcze, słuchajcie, dobra, on się nie, nie wydostanie, mam nadzieję, i że my będziemy sobie tutaj mogli zdrzemnąć się dzisiejszą nockę. Mam ziemniaka, dobra, jemy, widzowie, surowego ziemniaka. Am niom, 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 mam nadzieję, że się nie zatruje. Na razie mój głód został uleczony, także wiecie co, życzę wam dobrej nocy, ja się kładę, dobranoc. Psi.
Halo, halo, ej, pobudka, co ty tutaj chrapiesz?
Psi. Ej, co jest? Kim ty jesteś? Kim ty jesteś? Co tu w ogóle robisz, co?
Co ty robisz w mojej bazie w ogóle, ej?
A to twoja baza, przepraszam, ja tu dzisiaj spałem, trzymaj ziemniaka, jak ci to mogę wynagrodzić, że tutaj ci, słuchaj, wszedłem bez pytania, ja się schowałem przed Shinsonikiem, był niebezpieczny tutaj i mnie ganiał w nocy, ty też...
Ty, słuchaj, wiesz, że ki, kim, kim ty jesteś, bo ja tak naprawdę tydzień temu zostałem wyrzucony z miasta, bo, bo trollowałem tam wszystkich, a ty też?
Ja też. Ej, zombiak tutaj jest, ja też, słuchaj, normalnie zostałem wyrzucony z miasta i tak zabezpieczyli dobrze miasto, tam jest tyle barier bloków, że nie da się w ogóle kompletnie stamtąd wydostać, słuchaj. Wiesz, masz jakiś pomysł, ja bym chciał do rodzi- do rodziny wrócić.
Słuchaj, mam pomysł, ja mam pomysł, masz łopatkę, może y, z- zbierzemy, zbierzemy wystarczającą ilość bloków i zrobimy schody albo taki podkop po prostu, znaczy górą przejdziemy po prostu przez to.
Że co, że się podsadzimy po prostu blokami i normalnie ten i byśmy se tam wbili?
No tak, właśnie o to chodzi.
Ty dzięki normalnie ze diamentową łopatką, ona jest do zwrotu czy dla mnie na zachę?
Jasne, że do zwrotu, tam u góry później mi będziesz musiał oddać.
Dobra, dobra, a co ty normalnie ręką? Dałeś mi łopatę diamentową, a sam ręką se kopiesz? Dobra, wiesz co? Trzymaj tutaj y, tą łopatę, weź se zbierz, ja już mam tutaj czterdzieści nawet ponad tego, ponad y, dirta i ja w sumie, wiesz co? Idę spróbować, masz też tego dirta? Spróbujemy może, co się podsadzić tam.
No dobra, no to spróbujmy się podsadzić, jeśli taki masz, tak.
A masz, ile masz tego? Masz dużo ze stak?
Ja mam czterdzieści dziewięć.
Dobra, to robimy zawody. Ej, dobra, ty, ten już leci, widzowie, chciałem zawody z nim zrobić, a ten jak zasuwa.
Zawody ja już wygrałem.
Dobra, a mu musimy co jakiś czas, czas sprawdzać po prostu, widzowie, czy tam no w ogóle już można przejść. Jak tam już da radę przes przeskoczyć? Jesteśmy już nad murem?
Jeszcze nie, jeszcze trzeba bloki podłożyć pod siebie.
Dobra, dobra, ja nie mogę, ale to jest mega wysoko. Mam nadzieję, że policja tutaj zaraz nie przyjdzie i nas tutaj normalnie nie wyrzuci. Ej, czekajcie, patrzcie, on jest tak wysoko, a tutaj dalej są te barier bloki. Naprawdę ta bariera jest mega wysoko zrobiona. I jak tam?
Tu możesz prze-, przeskoczyć, zobacz.
Tu? Już? Już się da? Ja nie mogę.
Ty, ale poczekaj, poczekaj chwilę.
No, co jest?
Ej, bo tą łopatę miałeś mi oddać, oddaj mi tą łopatę.
No masz, dałem ci jedną, mam jeszcze taką drewnianą. Co, drewnianą chcesz, czy co?
No dobra, no to teraz patrz, co ja robię.
Co?
He, he, he.
Ej! Ty oszuście!
Ja nie mogę! Chodź tutaj, cwaniaku, ja ci dam! Ej!
To jestem z drugiej strony, zobacz, ja już sobie wbiłem do miasta.
Ej, normalnie jak to w ogóle? Wiesz, ja też chcę tam dojść, tam moja rodzina jest biedna i tęsknią za mną, ale jesteś, czemu tak zrobiłeś?
A wiesz co, ja tak naprawdę mam y, gdzieś twoje marzenia i ja teraz idę ci strollować chatę. Ha, ha, ha.
Co? Weź, bo tam nie mają ochrony żadnej, moja rodzina i dzieci. Nie no, ja muszę iść, słuchajcie, do burmistrza, to był jakiś oszust. Normalnie zrobiliśmy sobie fajną w ogóle taką barierę, mogliśmy się podsadzić, a on normalnie w ogóle poszedł, jeszcze idzie na mnie, na mój dom, o nie, idę do burmistrza. Burmistrzu, burmistrzu, jest sprawa, musi mnie burmistrz wypuścić i to w pilnie, pilnie, nagle, nagle.
No, słucham, słucham.
Yy, na, nagle muszę zostać wypuszczony.
Y,
Jakiś koleś leci teraz y, na mój dom i po prostu chce mi normalnie zniszczyć dom i rodzinę moją trollować.
y, Słuchaj, to akurat twoja sprawa za to, że y, z, chciałeś pomóc jakiemuś złapanemu zbirowi wyjść do miasta, to musisz teraz y, ponieść konsekwencje tego.
Co?
Zostajesz na nieskończoność w tym mieście, bo myślałem, że cię wypuścimy i tak naprawdę no na nieskończoność tutaj cię złap- za, zatrzymujemy poza miastem, wydalony jesteś.
Laki, siemanko. Dobra, ja się i tak tam podsadzę normalnie tymi blokami i tak se wyjdę, tak jak z tym kolesiem.
Nie, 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 bo my zaraz zrobimy taką wysoką tą, yy, ten mur, że do kosmosu będzie.
Ta, jasne, zobaczymy jeszcze. Ej, Laki, w ogóle co ty tutaj robisz? Ty z burmistrzem czy masz teraz sztamę? Czy o co tutaj chodzi? Stary, co jest grane z tobą?
GPlay, poczekaj, zostań, zostań, poczekaj, poczekaj. Burmistrzu, y, ja wychodzę z tego miasta.
Co on kombinuje?
Jeśli y, GPlay ma zostać wydalony, to ja też chcę być wydalony.
Co? Laki, ty jesteś pewny, że ty chcesz wyjść z miasta? Wiesz, jak ciężko tam później ci będzie wrócić?
GPlay, GPlay, cichutko, ja mam plan, ja mam plan.
Jaki masz plan?
Chodź się odsuniemy, żeby burmistrz nie słyszał i chodź, mam pewien plan. Co ty na to, żebyśmy, bo ja, ja specjalnie tutaj wszedłem, żeby cię wydostać stąd.
Serio? Dzięki, ziomeczku, ale nie musiałeś, teraz zaryzykowałeś dużo, bardzo ciężko się tam dostać. Oni zrobili taki wielki mur z barier bloków, jeszcze burmistrz mówi, że do kosmosu on będzie dosięgał, że się już nie wyjdzie tamtędy.
Wiesz co, ale ja mam plan. Pójdziemy do wiedźmy, która nas zamieni w osadników i jako osadnicy wejdziemy do miasta. Co ty na to?
Ty, no jakby zadziałało, no to bardzo fajny pomysł, słuchaj.
No to chodź za mną, idziemy do wiedźmy.
Dobra, Kutulaki, tutaj jest ta wiedźma normalnie?
GPlay to chyba tutaj mieszka ta wiedźma, tak.
To jest, słuchaj, nie widziałem tutaj jeszcze tego budynku, chyba nie znam akurat tej wiedźmy, no ale może się... Ojejku, ja nie mogę, ona jest jakaś dziwna, ja nie mogę, jaka dziwna, straszna.
O, hej, chłopaki.
Dzień dobry, pani wiedźmo, bo tutaj podobno pani jest w stanie nas zamienić w osadników, umie pani takie czary mary?
Y, y, jasne, zamienię was w osadników, ale w zamian za stak diamentów, bo robię mikstury i potrzebuję stak diamentów.
Yy... Dobra, chwila, musimy się naradzić. Yy, Laki, Co robimy? Nie mamy przecież staka diamentów. Wkręcamy, że mamy i damy, czy jak to robimy?
Może, że damy jej później, jutro na przykład, czy coś.
Dobra, dobra, yy, dobra pani wiedźmo, bo my damy pani te stak diamentów, niech pani nas najpierw zamieni, bo my musimy dostać się do miasta tam, a nieważne. Jakby pani nas mogła, to proszę.
A, jasne, to zmieniam tutaj miksturki.
Hej, ty, jaką rękę mam! Patrzcie widzowie, hmm, chyba jestem osadnikiem teraz. Ej, udało się.
No, także udało nam się, nam się zmienić do stu diamentów, poproszę na jutro.
Yy, dobra, dobra, postaramy się dostarczyć tylaki, ale jak my teraz ogarniemy stak diamentów?
Ty, GPlay, udało się.
Co ty żeś wymyślił, ziomeczku? To nie jest takie łatwe.
No dobra, może, może kiedyś tam e, oddamy jej, może jutro, może za miesiąc, może za, za rok.
No jutro, jutro, bo nas w żaby zamieni. Nie wiem, do kopalni będziemy musieli siedzieć cały dzień w kopalni, słuchaj, i kopać te diaksy.
He, dobra, później się będziemy martwić. Na początku się martwimy teraz, jak się dostać do miasta.
Dobra, musimy udawać w ogóle, zmienić głos. Te osadnicy mówią tak cały czas, hmm, słuchaj, to, to będziemy tak gadać, nie?
Ha.
I zmienimy sobie głos. O, proszę nas uwolnić, hmm, bo my tam z wioski osadników.
Ha, my chcemy pohandlować z mieszkańcami wioski.
Tak, hmm, dobra, to dawaj, lecimy.
Ha.
Dobra, trochę się cykam, ale mam nadzieję, że się uda.
Ha, my chcemy pogadać e, z mieszkańcami wioski.
Hmm. Halo?
Ha.
Proszę nas puścić, hmm, bez wioski osadników, hmm.
O jasne, już was puszczamy, ja policjantka, tylko na początku musicie przejść procedurę.
Hmm. Tak.
Ym, Ja muszę was przeszukać i zobaczyć, czy wy na pewno nie jesteście osobami, które, y, których y, nie możemy wpuszczać do miasta.
Hmm. Hmm, proszę się dobrze zastanowić. Hmm, my jesteśmy czyści, jest okej wszystko.
Hmm, my idziemy, e, my idziemy pohandlować z mieszkańcami. Proszę nas nie zatrzymywać.
Tak. Hmm, chodź tutaj osadniku, bo emeraldy trzeba zarobić, same się nie zarobią.
Hmm.
Hmm, dobra.
Tak, szmaragdy trzeba zdobyć. Ty, udało nam się, GPlay.
Udało się. Ty, a na ile w ogóle my zostaliśmy zamienieni? Ile my tymi osadnikami będziemy? Co jak zaraz się zamienimy w normalnych ludzi, co?
Wiesz co, z tego co ja słyszałem, to znaczy y, czytałem na internecie, że to chyba piętnaście minut tylko działa.
Ty, to nie mamy tak dużo czasu. To ja lecę szybko do swojego domu, bo moja rodzina jest w niebezpieczeństwie. O, G-Playka, G-Playka, słuchaj, to ja, GPlay. Udało mi się tutaj dostać. Hmm, jestem osadnikiem, wszystko z tobą w porządku, dzieci są całe?
Hmm, ale, ale ja nie, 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 nie potrzebuję żadnych szmaragdów y, ani nic.
Ale G-Playka to ja, to ja, wiedźma mnie zamieniła normalnie w osadnika, żebym tutaj mógł dojść i udało mi się wejść tutaj. Laki wymyślił taki plan.
Aha! GPlay to ty?
Tak, wszystko dobrze, bo tutaj taki koleś bandzior normalnie się wkradł i powiedział, że idzie na nasz dom strollować.
Naprawdę?
Ktoś był u nas w ogóle? Ej, tam jest T N T.
I no, z tego co ja widziałam, to na początku nic nie było, ale czy teraz coś jest, to ja nie wiem.
G-Playka. Co tu jest grane, ty? T N T pełno tu wisi w ogóle przecież. Gdzie jest ten koleś? Ty, musimy coś wymyślić, G-Playka. On tu ustawia T N T, słuchaj, chodź. Szybko zróbmy Janajko jako, jakąś pułapkę na niego róbmy.
Ej!
Chowaj się, chowaj się. Chodź tu, G-Playka, szybko.
Jasne, jasne.
Szybko, szybko, szybko. Robimy, dawaj tutaj pułapkę. Ja go muszę szybko odciągnąć. Dawaj, rób tutaj ze mną, bo normalnie zanim, zanim on tu na, to wszystko odpali, zaraz tam cały dom pójdzie z dymem. G-Playka, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś, G-Playka?
Już, już, Już idę, ja, ja, ja robiłam tam wcześniej, przy domku bliżej.
Ja nie mogę, G-Playka, tutaj rób to szybko, rób to pułapkę, dawaj tam miliard T N T, płytki naciskowe dawaj, a ja idę go zagadać, żeby tylko tego nie wysadził.
Okej.
E, halo, proszę pana, hmm, mam super itemki na sprzedaż, hmm, o, bardzo dobrze, że pan tu T N T ustawia, mogę panu nawet pomóc.
O, halo. Y, No ja T N T tutaj ustawiam, ale o co tu chodzi?
Tak, pan tańczy sobie, proszę pana, proszę ze mną, hmm, jestem osadnikiem, mam najlepsze itemki za pół darmo, pół darmo panu sprzedam, dobra?
Naprawdę? O, to chętnie pójdę za panem.
Tu uwaga, bo tu dziura jest, nie wiadomo co to za wykopki tutaj. Hmm, dobra, yy, to tędy, tędy.
No dobrze, no to idę. To co pan ma, co pan ma za itemki? Proszę mi pokazać jakieś cenne rzeczy, tak? Ja chętnie kupię coś od pana.
Yy, ojejku, tam mi wpadło dwa złote, pomoże mi pan? Dwa złote.
Ojejku, gdzie?
O, po dwa złote tam pan wejdzie. Ja nie mogę. I co? I co? Ja, udało się, G-Playka, strollowany, strollowany, teraz szybko ratujemy nasz dom. Szybko, G-Playka, T N T.
GPlay, czyli co, udało się?
Zobacz, normalnie trolek się udał, dobrze zrobiłaś, dobrze ci się udało. Dobra, teraz słuchaj, musimy to szybko zniszczyć. Dobrze, że nie zdążył tego odpalić, bo przecież to by była koniec po naszym domku, nie?
Ja cię przecież jak on by to zdążył to zrobić, to przecież by nie było naszego domu.
No tak, no właśnie o to chodzi. Skąd on tyle w ogóle T N T miał? I czemu on... Ja mu pomogłem ogólnie, z nim współpracowałem. Może się obraził, nie wiem, że spałem u niego w domku. Dobra, ogarnięta sytuacja, G-Playka, jeszcze tutaj troszeczkę i jest pięknie, jest gitarka. To słuchaj, ja w ogóle zaraz będę mógł się w G-Playa zamienić, ja chyba będę... Ej, burmistrz idzie. Czekaj, yy, ja mam iść zagadać burmistrza, czy ty?
Ej, G, GPlay, wiesz co, ty się zamieniasz w G-Playa teraz, poczekaj chwilę.
O nie, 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 nie. Ej, jak to? Yy, burmistrzu, w czym mogę pomóc? Hmm, jestem osadnikiem, o co chodzi?
E, ty jesteś osadnikiem? Ty, co ty tu robisz, GPlay? To ty przecież jesteś tutaj.
Ej, yy, bo ja nie jestem G-Playem, ja się przebrałem za G-Playa tylko.
O nie, GPlay, chodź tutaj na pewno, przyszedłem pod tobie, co ty tutaj robisz?
Ja, ja,
Ty przecież nie powinieneś być.
ja jestem przebierańcem, nie jestem prawdziwym, ja tylko udaję męża G-Playki. To jest taki żart.
O nie, chodź GPlay, ja muszę cię wziąć w specjalne miejsce za to, co zrobiłeś, że tutaj dostałeś się do miasta.
No nie, no burmistrzu. Ała, nie paralizatorem, nie mogę się teraz ruszać, zostałem obezwład-, ubezwładniony.
Tutaj za mną, za mną, raz, dwa.
Dobra. No dobra, przechodzę tutaj, ale co to jest jakieś nowe miejsce, burmistrzu, w ogóle? Czemu my teraz tutaj zostaliśmy wyrzuceni?
Ha, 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 teraz na pewno już stąd nie wyjdziecie.
Co to jakaś nowa bariera? Jakieś...
Macie tu siedzieć i zobaczcie, w takim bądź razie y, my zrobiliśmy tak wysoko te podbudowania z barier bloków, że nie uda wam się przejść, bo do kosmosu one są zabezpieczenia.
A my mamy T N T może i jakoś to zniszczymy tutaj wszystko zaraz. Dawaj, Laki, odpalaj to.
Nie uda wam się, nie uda wam się.
Odpalaj, puszczamy z dymem to, dawaj, Laki. Ej, burmistrzu, bo my możemy się dogadać jakoś, nie musimy cały czas być tacy wrogowie. Proszę zobaczyć, Laki zaraz to odpali. Laki, zaprezentuj panu burmistrzowi piękny po, po prostu tutaj wybuch. Y, dlatego my tu będziemy demolować wszystko, jak burmistrz się nie zgodzi. To może y, burmistrz to...
Y, no dobra, to poczekajcie może chwilkę, to jeszcze...
O, już nie poczekaliśmy, bo tutaj Laki po prostu wszystko odpalił, proszę bardzo. I tu wejście do miasta jest zniszczone. I widzi burmistrz do czego...
Mam taką sprawę, mam taką sprawę, bo pewna wiedźma starsza, która mnie oszukała, y, zabrała mi dużo diamentów. Czy moglibyście ją przyprowadzić i zaprowadzić ją do więzienia?
Yy, a jak ją w- przyprowadzimy i do tego więzienia wpakujemy, to też będziemy mogli wrócić do miasta?
Y, tak, najprawdopodobniej tak.
Aha, no dobra, okej, to się zastanowimy.
Podam wam, y, wprowadzam kod. Podam wam kod i normalnie będziecie mogli sami przedostać się do miasta.
A, tutaj jeszcze rzeczy do, do trollowania, dobra, dobra, dobra Laki, to co, zgadzamy się?
Złapcie ją.
Myślisz, że to dobry pomysł, żeby tą wiedźmę, damy radę ją w ogóle złapać? Co jak nas zaczaruje jakoś?
Tak, damy radę, damy radę, na pewno damy radę. Z burmistrzem się dogadamy. Burmistrzu, przyprowadzimy tą wiedźmę spokojnie.
Dobra, to gdzie ona tylko teraz mieszka? Ty, a może to ona, zobacz, ktoś tu jest osadnikiem, teraz jestem taki, ty, pszczoła w ogóle mnie tutaj chciała ten.
Ha. My przed chwilą byliśmy tobą, ha.
Ty, patrz, tutaj w ogóle moglibyśmy zrobić pułapkę. Y, tutaj powsadzam takie te y, kolce, okej, cyk, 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 cyk. Y, tutaj normalnie jeszcze się podsadzę. I wiesz co, może tutaj, tutaj dam radę i byśmy to przysłonili i może tu ją złapiemy, co?
Chcesz jakiś blok?
Tylko czekaj.
O, dobry pomysł, no.
Okej, i tylko żeby ona tutaj, trzeba będzie ją jakoś tutaj, wiesz co, zachęcić, żeby tędy przeszła, to może właśnie te płotki tak poustawiamy, że tędy trzeba będzie przejść.
Y, Wiedźma to lubi potionki, wiesz?
Że co? Potionki położyć?
Y, Wie, wiedźma to lubi potionki. Z- Zobacz, gdzie ona będzie się patrzyła, na przykład, z której strony będzie przychodziła.
Czekaj, nie wiem, bo tutaj ten osadnik tutaj. Dobra, ona tędy po prostu będzie musiała iść.
Tutaj, o, na przykład położę.
Tędy będzie musiała iść, a tu jeszcze kolce poustawiam, żeby w ogóle się inaczej nie dało. I złapiemy ją w klatkę i burmistrz normalnie może po- wtedy powiedzieć, że ten, oficjalnie, że wiesz, że złapaliśmy ją i sobie tam wezmą do więzienia i my będziemy wolni. Mam nadzieję, że się plan uda, nie? Tylko tego, tego osadnika w ogóle trzeba się pozbyć.
Tak, to na pewno się uda.
On Dirta w ogóle tutaj... Ej, on, on się przywitał ze mną, ty, za Dirta w ogóle możemy go wynająć. Panie osadniku, niech pan za mną idzie, idzie pan z nami. O, nie poszedł, nie poszedł, dobra. Jak nie poszedł, to idziemy sami do tej wiedźmy. Puk, puk, jest tam ktoś? O, pani wiedźma, to my z powrotem.
Halo, jestem, jestem. Co wy tutaj chcecie?
Wiadomo, by, byliśmy umówieni z tymi diamentami, nie? Tam ogólnie.
A, no właśnie, no to dajcie mi stak diamentów.
No, to mamy tutaj normalnie schowane je dla pani, yy, prze-, przechowują nam tam. Musimy podejść.
Tak, macie, to chodźcie, to, to, to dajcie mi ten stak diamentów.
Dobra, to za mną. O, tędy pani wiedźmo.
Tak i co, gdzie mam iść? Bo ja czy idę za wami, idę.
Tutaj normalnie... Ty, a tam są jakieś miksturki w ogóle.
O, jakie ładne miksturki ładne. O, to pójdę zebrać.
Uwaga, bo tu pułapki są. Uwaga, pani wiedźmo. A nie mówiłem, że pułapki są?
Ej, co się stało? Czemu ja tutaj się spadłam, uwięziłam?
No, no mówiłem pani, że uwaga, bo tu pułapki są. Czemu pani mnie nie słucha i tylko tu wleciała?
Ej, ja tutaj e, nie chcę siedzieć, wypuśćcie mnie stąd.
Dobra, proszę tutaj poczekać. My na chwilę idziemy tylko tutaj do burmistrza, y, bo sprawa jest. Dobra, Laki.
Burmistrzu, burmistrzu, udało nam się! Burmistrzu, przyjdź!
Burmistrzu, normalnie sprawę mamy. Czekaj tutaj ogólnie, bo nie wiadomo, gdzie tu w ogóle stanąć. Ej, dobra, tutaj jest kod.
Burmistrzu, burmistrzu, złapaliśmy wiedźmę tą!
O, niech nam pani mówi szybko kod dostępu, bo my tutaj zrobiliśmy zadanie i złapaliśmy normalnie y, tą wiedźmę. Niech pani mówi ku-, kodzik mi tu szybko.
Tak, udało wam się złapać wiedźmę? No dobra, no to w takim bądź razie podam wam kod.
Tak.
Kod to jest siedem cztery jeden sześć.
siedem, cztery, jeden, sześć.
siedem, cztery, jeden, sześć działa! Dawaj, Laki!
I co dalej?
Ja...
To, to miło, że zawitaliście do nas do miasta, ale słuchajcie, ja muszę zanotować, że was wpuściłam.
Tak, to... Burmistrz... Tak, to proszę burmistrzowi powiedzieć, że wiedźma jest tam w klatce, wszystko jest w porządku, już proszę nas nie ganiać więcej i nie wyrzucać z miasta, my tu zostajemy na stałe, dobrze?
Jasne, jasne, to idźcie do miasta.
Ja... Dobra, Laki, udało się, chyba się udało. Ty, to teraz chyba nie możemy tutaj trollować, ani nic. Ty, grillka tutaj ktoś robi.
Nie, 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 GPlay, lepiej nie trollować niczego.
Może byśmy na grillka się załapali, bo głodny strasznie jestem.
Wow, ile tutaj jedzenia, ja tak samo. Kurczaczka właśnie chciałem zjeść.
Przepraszam, możemy tutaj się dołączyć do grillka? Nikogo tu nie ma, dziwne ty. Dobra, to nie będziemy ludziom wyjadać. Ja wracam do domku i mam nadzieję, że wszystko dobrze się ułoży. Wszędzie szukam G-Playki i nigdzie jej nie mogę znaleźć, widzowie. Nie wiem, co się z nią stało i postanowiłem, że pójdę do burmistrza. Ale nie wiem, czy on jest w swoim domu. Puk, puk, słuchajcie, może on będzie wiedział. Ej, burmistrz tam jest. Ej, a tam jest płacząca G-Playka za tą zaporą. Ej, burmistrzu, co tu się dzieje? Czemu w ogóle G-Playka tam płacze za tą zaporą? Co tu się stało? Co?
Yy, tak się składa, że yy, ty źle postąpiłeś z tego względu, że przyszedłeś do naszego miasta niezapowiedziany. No i teraz ona, jej kolej.
Ale... Ale, ale przecież ja złapałem tą wiedźmę, byliśmy umówieni, burmistrzu. Co to jest za robienie mnie w bambuko? Ona nic nie zrobiła, przecież ona jest niewinna. Czemu ona ma tak normalnie cierpieć za to i wyrzucić?
Ona, ona, ona po prostu za to, że ty się zachowałeś niegrzecznie, to tak naprawdę ją wydaliliśmy teraz z miasta.
Nie, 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 burmistrzu, tak być nie może, tak być nie może, to jest po prostu jedna wielka przesada.
GPlay, koniec, nie rób tego!
Ja tu po prostu...
GPlay, nie rób tego!
Burmistrzu, teraz przesadziłeś.
No nie, znów zostaniesz wydalony z miasta, jak ty mój dom chcesz... Yy...
Jak, jak ty by normalnie moją żonę. Dobra, to proszę ratować szybko swój dom, proszę ratować. Szybko, niech pan łapie...
GPlay, koniec tego!
Dobra, szybkość, idziemy uratować G-Playka.
No nie, no mój dom, no nie!
siedem, cztery, jeden, sześć, okej. Dawaj, dawaj szybko G-Playka.
GPlay, ale super, to co, możemy uciekać?
Tędy!
Gdzie jest ten, gdzie jest ten burmistrz?
Po górach G-Playka, idziemy po górach, po górach, po górach.
Jejku, szybko uciekamy, gdzie on, gdzie on?
Szybko, uwaga, ostrożnie, bo burmistrz tam jest na dole. Dobra, damy radę go minąć. Ja nie mogę, odwróciliśmy uwagę.
Ej, u góry są, na koronie drzew, wchodzą, chodźcie za nimi!
Dobra, mamy przekichane, zwiewamy widzowie, damy radę.